Jesteśmy chórem mieszanym dosłownie i w przenośni, to znaczy różne zawody, różne zainteresowania, no ale też y, takie ważne chyba, że po prostu potrafimy się zmobilizować, potrafimy y, no, osiągać sukcesy, cele, które sobie wcześniej wybraliśmy.
sto lat, a moje te trzydzieści kilka to upłynęły szalenie szybko, nawet się nie zorientowałem. No rzeczywiście, kiedy do, zajmo-, zacząłem zajmować się zespołem, to tak moją ambicją stało się, żeby zespół bardziej wypromować, by zaczął śpiewać muzykę momentami no, wykonawczo trudną. Miałem zamiar i mi się też udało pozyskiwać ludzi coraz młodszych. Poza tym no, w latach dziewięćdziesiątych już się stała możliwość podróżowania, granice stały się wolne i w tym momencie mogliśmy jeszcze bardziej skrzydła nasze rozwinąć. Pracowaliśmy nad różnym programem dla, dla różnej publiczności, bo przecież śpiewamy w jakichś obiektach sakralnych, na uroczystościach jakichś kościelnych, a także na uroczy-, różnego rodzaju uroczystościach świeckich.
Początki to y, tą pasję zaszczepili mi rodzice, bo ojciec był długoletnim prezesem i prezesem honorowym tego chóru. W chórze śpiewała też moja mama. E, e, poznałem żonę w chórze i tak to życie przeminęło z wiatrem, można powiedzieć.
Miała ci ja drugiego, Oblubieńca swojego, a ten czwarty, ten miał karty, nie pójdę za niego. Miałam ci ja piątego oblubieńca swojego, a ten piąty patrzy w kąty, nie pójdę za niego. Nie, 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 nie pójdę za niego. Miałam ci ja szóstego oblubieńca swojego, a ten szósty bardzo tłusty, nie pójdę za niego. Miałam ci ja siódmego oblubieńca swojego, a ten siódmy chłopiec ładny, to pójdę za niego. Ach, tak, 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 ja pójdę za niego. A ten siódmy chłopiec ładny, to pójdę za niego. A ten siódmy chłopiec ładny, to pójdę za niego.
sto lat Halki to jest, no, to jest kawał, kawał czasu i tak jak tutaj powiedziała pani Iwona, że przetrwać sto lat to rzeczywiście jest coś ważnego, coś, co nie zdarza się wszystkim i dlatego ja cieszę się, że mogę uczestniczyć w tej uroczystości. Ja tylko dodam jeszcze, że kiedyś lata temu śpiewały tutaj moje starsze siostry, moja ciocia i cieszę się, że ja akurat mogłam trafić na to, że kiedy Halka kończy sto lat.
Panie Przewodniczący, Panie Prezesie. Czasem jakaś nerwy, stres. Jest piękny medal. Jeszcze raz brawa, drodzy Państwo. Jest naprawdę musi mieć scenariusz pięknie tutaj ułożony, z różnymi wyróżnieniami.
W ostatnich latach zdobyliśmy kilka razy Grand Prix, no to znaczy, że to jury, fachowcy i widow-, widownia nas jakoś tam docenia i uważa, że jesteśmy wśród najlepszych, no to, to wielka duma i radość. No i oczywiście też zapłata za tą pracę i pewnie mobilizacja do na-, następnych tam osiągnięć czy zadań.
W chórze śpiewa moja mama i tak w sumie mama mnie wciągnęła w to śpiewanie. A gdzieś już wcześniej też się udzielałam. W podstawówce też należałam do chóru i generalnie taka pasja gdzieś wewnątrz mnie była. Uważam, że nasza rodzina jest bardzo muzykalna. Moje córki chodzą do szkoły muzycznej, jedna gra na fortepianie, druga na wiolonczeli, więc też tradycje muzyczne takie w rodzinie są kultywowane.
Mój udział w, w tym stuleciu to jest dwadzieścia jeden lat już. Ja śpiewam już dwadzieścia jeden lat w chórze. I kiedy przystępowałam do chóru, nie myślałam, że to będzie takie wyzwanie dla mnie, bo czasami musimy poświęcić rodzinę, życie prywatne, by uczestniczyć, ale uczestniczące nam emocje, uczucia, wszystko to rekompensują, więc jest wspaniale oczywiście. Ten weekend też był bardzo trudny i wymagało to od nas wiele wysiłku, by w tych wszystkich uroczystościach wziąć udział, ale mimo wszystko jesteśmy dzisiaj bardzo, bardzo zadowoleni. Mówię to również, myślę, w imieniu wszystkich moich kolegów, chórzystów i chórzystek, koleżanek, bo naprawdę dostarczyło to nam wielu, wielu wrażeń. Bardzo, bardzo byśmy chcieli, by w nasze szeregi wstąpiło wiele młodych głosów, aczkolwiek wiemy, że no, młode pokolenie troszeczkę inne ma zainteresowania i trudno jest pozyskać osoby, które chciałyby śpiewać tego rodzaju muzykę, bo to jest jednak specyficzny rodzaj muzyki i nie każdy, nie każdy musi ją lubić. Aczkolwiek z tego miejsca, jeśli mogę, bardzo, bardzo serdecznie zachęcam, zapraszam w nasze szeregi. Jest wesoło, każdy znajdzie coś dla siebie na pewno i w którymś momencie stwierdzi, tak, to, to było to, przed czym być może się boją przyjść, być może obawiają się, że nie sprostają, nie ma się czego bać. Ja też jestem amatorem, a dwadzieścia jeden lat jednak daję radę i śpiewam.